Witam Was bardzo serdecznie. Dziś przygotujemy dla Was surówkę z kiszonej kapusty z miodem. Będziemy ją podawać do naszego dzisiejszego obiadu, czyli białej kiełbasy w sosie. Przepis znajdziecie na naszym kanale. Co nam będzie potrzebne do przygotowania? Ja mam tutaj kilogram kiszonej kapusty. Kapustę mam raz opłukaną. Jedno słodkie jabłko. Ja mam akurat połówkę dużej cukrowej cebuli, może być jedna mała. Jedna średniej wielkości marchewka. Jedna płaska łyżka miodu, około 2-3 łyżek oliwy z oliwek extra virgin oraz sól i pieprz do smaku. Dobra, od czego zaczynamy? Na samym początku przesiekamy naszą kapustę. Dobrze kapustę przed podaniem posiekać na drobno. Przekładamy ją do miski, w której będziemy na sam koniec wszystko mieszać. Zajmujemy się kolejnymi składnikami. Czyli teraz cebulkę. Cebulkę akurat siekamy w tym przypadku na bardzo drobną kosteczkę. Ewentualnie, jeżeli ktoś chce, może ją zetrzeć na tarce. Przesiekaną cebulkę wrzucamy do naszej kapusty i zajmujemy się kolejnymi składnikami. Marchewkę ścieramy na grubych oczkach. To samo robimy z jabłkiem. Również ścieramy na grubych oczkach. Dodajemy łyżkę miodu. Około 2-3 łyżek oliwy extra virgin i pieprz oraz sól do smaku. Na koniec wszystko dokładnie ze sobą mieszamy. Najlepiej po przemieszaniu odstawić surówkę na około godzinę czasu do lodówki, tak żeby wszystkie smaki ze sobą się zgryzły. Tak wygląda wersja finalna naszej surówki. Przełożyłem ją do miseczek, w których będziemy ją podawać dziś do naszego obiadu. Polecam spróbować ją właśnie z miodem, a nie z cukrem, gdyż daje zupełnie inną słodycz. Zachęcam Was do spróbowania tego przepisu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę i do zobaczenia.